Kochani, trudny temat, a zarazem bardzo ważny, jakim jest mastektomia zapobiegawcza. Dzisiaj z doktorem Jerzym Wilgusem rozmawiamy o bardzo ważnym dla kobiet temacie, jakim jest właśnie badanie mutacji genu BRC oraz mastektomia zapobiegawcza. Panie doktorze, na czym ten proces cały polega? Jakie mamy możliwości, jeżeli chodzi o taki proceder profilaktyki raka piersi i na czym mastektomia zapobiegawcza polega? Zacznijmy może od takich podstaw. Po co i kto powinien badać się pod kątem mutacji genów?
W zasadzie każda kobieta powinna się badać, szczególnie piersi, niezależnie czy w rodzinie występowały jakieś przypadki nowotworów piersi, czy nie. Przynajmniej tam raz na półtora roku badanie dobrym aparatem USG, żeby stwierdzić, czy pacjentka nie ma jakichś guzków. Oczywiście każda pacjentka, czy choruje, czy nie choruje, powinna być objęta takim badaniem okresowym i mieć wykonane badania. Pacjentki, które się do nas zgłaszają albo w celu operacji piersi, tych kosmetycznych, ewentualnie w celu rekonstrukcji piersi, też są badane. I każda pacjentka, czy z przeszłością chorobową, czy bez, zawsze w badaniu jest pytana o tym, czy ktoś w rodzinie nie chorował na nowotwory piersi. Matka, babcia, ciocia. Jeżeli w wywiadzie występuje choroba nowotworowa piersi, to każda taka pacjentka powinna udać się do poradni chorób genetycznych. Tutaj w naszym rejonie jest taka poradnia Genom, gdzie wykonuje się badania genetyczne. To polega na wymazie z buzi i badaniu genomu pacjentki, czy ten gen odpowiedzialny za nowotwora piersi występuje, czy nie. Jeżeli występuje, no to jest tam zagrożenie, że prawdopodobnie ta pacjentka prędzej czy później może mieć nowotwór piersi i wtedy zgłasza się albo do lekarza ginekologa, albo do pierwszego kontaktu, którzy kierują do nas na dalsze badanie i konsultacje.
No i co wtedy?
No i to wszystko zależy też od świadomości pacjentki i od tego, co sobie życzy, ale trzeba zawsze pacjentce uświadomić, że jeżeli ma dodatni dodatnie badanie genetyczne i jest to zagrożenie nowotworowe, to należy się poważnie zastanowić nad tym, czy zrobić leczenie operacyjne.
Dobrze, panie doktorze, tylko właśnie kobiety boją się, bo samo słowo mastektomia brzmi na tyle przerażająco, że kobiety boją się nawet podjąć rozmowę, czy w ogóle zacząć zastanawiać się nad tym zabiegiem.
Oczywiście
A proszę powiedzieć, na czym ten zabieg polega i czy on rzeczywiście jest aż tak dramatyczny w przebiegu?
Mastektomia, są różne rodzaje mastektomii. Są w takim przypadku, jak tylko jest dodatni genom BRCA1 czy BRCA2, rozważa się mastektomię podskórną, która nie polega na wycięciu całego gruczołu piersiowego z kompleksem otoczka brodawka i z wycięciem wszystkich węzłów chłonnych, tylko polega na usunięciu w całości gruczołu piersiowego, który można z łatwością natychmiastowo zastąpić protezką piersiową, która w zasadzie zastąpi nam gruczoł piersiowy, a jeżeli ten gruczoł piersiowy był w jakimś stopniu zmieniony, no to nawet możemy w stanie zrobić ładniejsze piersi niż były.
Czyli wykonać lifting, usunąć gruczoł piersiowy i wykonać pełną kosmetykę piersi.
Zrobić troszkę większe, usunąć większe, tak. Wykonać piersi.
A
Jeżeli jest to w badaniu USG stwierdza się jakiś guzek, to oczywiście najpierw trzeba zrobić biopsję cienkoigłową, no a potem rozważyć możliwość zrobienia mastektomii całkowitej, czyli z usunięciem brodawka otoczka i z usunięciem pachowych węzłów chłonnych, co nam daje taką możliwość no, jakby całkowitego pozbycia się gruczołów i okolicznych węzłów chłonnych.
panie doktorze, a pytanie, czy taka mastektomia zapobiegawcza, ona chroni kobietę w 100% przed możliwością zachorowania na raka piersi, czy mimo wszystko te badania kontrolne pod kątem pojawienia się ewentualnego guza należy wykonać? No bo przypuszczam, że usunięcie gruczołu praktycznie nie jest w 100% możliwe, więc jak to wygląda, bo też przypuszczam, że nie odpuszczamy sobie profilaktyki, tak? Nawet po tym zabiegu.
Oczywiście, oczywiście. I w takim przypadku, gdy wykonujemy tylko mastektomię podskórną z zachowaniem otoczki i brodawki, zawsze trochę tego gruczołu zostaje pod brodawką i nigdy to nie jest stuprocentowe wyleczenie. Można powiedzieć, że jeżeli to jest taka mastektomia robiona na zapas, profilaktycznie, no to owszem, można powiedzieć, że jest to skuteczne w 95-6%, ale zawsze zostaje ten margines niepewności, że w okolicy pod brodawką może też wystąpić jakiś guzek.
Czyli mimo wszystko te badania profilaktyczne miesiąc na miesiąc powinny być wykonane jako samo badanie i powiedzmy raz na rok czy półtorej roku badanie USG piersi musi być wykonane.
Mimo wszystko tak. Tak. I jeżeli jest stwierdzone podejrzenie nowotworu, no to najczęściej pacjentki kierujemy do Instytutu Onkologii na leczenie onkologiczne, bo często najpierw się robi leczenie hormonalne, potem chemia, a na końcu chirurgiczne amputacje. Ale to wszystko zależy od rodzaju, stopnia złośliwości, stopnia zaawansowania tej choroby nowotworowej. Także to jest temat bardzo szeroki, ale nie należy się go bać, należy jak najbardziej się badać, trzeba się orientować w tym, że zawsze każdemu się może coś takiego przytrafić i dobrze mieć te badania zrobione i żeby zawsze wcześniej wychwycić tą początek choroby.
Ten temat jeszcze poruszymy. Panie doktorze, jeszcze z kwestii takich czysto technicznych, bo tu też ta wiedza jest dość mocno okrojona albo powiedziałabym wręcz skąpa. Jak to wygląda i które kobiety mogą udać się, czy powinny bez problemu udać się na badanie pod kątem właśnie mutacji genu? Czy tylko kobiety, które w historii rodziny, czy tam babcia, mama miały epizod związany z nowotworem piersi, to są głównie kobiety, u których występuje ta mutacja genu, czy kobiety, u których w najbliższej linii rodzinnej nie występował nowotwór piersi, czy nowotwór jajnika, czy szyjki macicy, też mogą w jakiś sposób być obciążone mutacją genu? Czy to jest w jakiś sposób skorelowane, zależne, czy mimo wszystko profilaktycznie warto sobie takie badanie wykonać?
Mimo wszystko warto wykonać, aczkolwiek jakby to obciążenie genetyczne, które w wywiadzie nam wychodzi, że ktoś tam w rodzinie, babcia, ciocia, mama miały te nowotwory, to jest już takim jakby sygnałem, że koniecznie trzeba to zrobić. Jeżeli w wywiadzie nie ma choroby nowotworowej, to można to zrobić jakby profilaktycznie, zapobiegawczo.
Czyli dla samej świadomości, że ewentualnie może taka sytuacja mieć miejsce.
Dla samej świadomości, zwłaszcza że to nie jest żadne obciążające badanie, które polega na pobraniu wymazu z śluzówki z policzka.
Mhm. Jeszcze jedno ważne pytanie, które się nasuwa. Czy po wycięciu gruczołu piersiowego u osoby, która wykonaną ma mastektomię zapobiegawczą, czy ten gruczoł piersiowy jest poddawany jakiemuś badaniu histopatologicznemu dla potwierdzenia, czy ewentualnie nie znajdowały się tam jakieś komórki nowotworowe?
Każdy gruczoł, który usuwamy, Profilaktycznie wszystko jest przesyłane do badania histopatologicznego, a żeby było ciekawiej, jak robimy operację ginekomastii u mężczyzn, czyli przerost gruczołów, to też te gruczoły posyłamy do badania też u mężczyzn,
No bo paradoksalnie coraz więcej mężczyzn też ma problemy z nowotworem piersi.
też niestety się zdarzają takie przypadki, oczywiście bardzo rzadko, ale się zdarzają.
Czyli mężczyźni też powinni tak na dobrą sprawę badania w tym kierunku, czy jakąś profilaktykę wykonać.
Też, znaczy, jeżeli jest jakiś przerost, bolesność, nadwrażliwość na dotyk, to też się polega na hormonalnym przeroście gruczołu piersiowego, ale też powinno się zrobić USG i no, też operujemy takie przypadki. I to w zasadzie podobnie, bo też robi się tak zwaną mastektomię podskórną, usunięcie gruczołu piersiowego.
I redukcję. Panie doktorze, dziękuję serdecznie. Kochani moi, badanie piersi i profilaktyka onkologiczna to nie jest tylko kwestia października.
Dziękuję bardzo.
Moje drogie, bez względu na to, ile macie lat, czy występował u Was w rodzinie nowotwór piersi, czy rak szyjki macicy, badajcie się. Poznawanie własnego ciała to jest podstawa do tego, żebyście były w stanie ocenić, czy jakiekolwiek zmiany zachodzą. Jeżeli macie możliwość, udajcie się na badania genetyczne i co ważne, wszystkie panie po ukończeniu 20 roku życia powinny przynajmniej raz w roku mieć wykonaną cytologię oraz badanie USG piersi. To jest podstawa, bo zdrowie macie tylko jedne, a wszyscy mamy dla kogo żyć. Pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.